Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na hands-on. Moi drodzy, trzymajcie się mocno, bo to będzie w moim wykonaniu hands-on, a później recenzja smartfona z Androidem od chińskiej firmy Mlais. Kilka słów na temat tego w ogóle, dlaczego tak to wygląda. Te sprzęty, słuchajcie, moi drodzy, do testów dostarcza mi sklep GearBest. On również sprzedaje te produkty w Polsce. Możecie je zamówić przez ich stronę internetową, oczywiście w języku angielskim. Koszty wysyłki nie są wcale duże, a często nawet mogą być i darmowe w zależności od tego, z którego rejonu świata towar do Was dociera. Ten przyleciał do mnie prosto z Chin, więc tutaj koszty transportu wynosiły około 12 dolarów. To jest dosyć dużo, to jest najwyższy koszt transportu, jakich u nich bodajże jesteście w stanie wyciągnąć. Natomiast część produktów, chociażby jak klawiatura Promi, którą testowałem, one przylatują z Holandii, przyjeżdżają z Holandii i tam tych kosztów transportu po prostu nie ma. Tego rodzaju handel w Polsce dopiero zaczyna raczkować. Na niektórych portalach widzicie już testy takich właśnie chińskich smartfonów. W tej chwili te firmy, które kiedyś produkowały po prostu dla topowych producentów, stwierdziły, że po co mają dać komuś zarobić, skoro można pod własną marką te smartfony również sprzedawać, ale też zawiązuje się tam cała masa różnego rodzaju firm, które te sprzęty produkują i sprzedają właśnie w takim charakterze dystrybucji na świat. Dlatego w ogóle widzicie u mnie testy tego typu sprzętów, mimo że firma GearBest, bodajże z siedzibą chyba w Kanadzie, dokładnie nie pamiętam nawet, na to możecie sprawdzić na ich stronach. Ni w ząb nie wie, o czym ja mówię, więc na dobrą sprawę mogę, brzydko mówiąc, gnoić tego smartfona, jeżeli by mi coś tam, nie daj Boże, nie podpasowało i się przy tym szczerze uśmiechać i każdy będzie zadowolony. Ale nie o to chodzi. Moje uprzedzenie do Androida, znaczy może uprzedzenie to jest za dużo powiedziane, ale się przejechałem na Androidzie i to nie raz. Nie są to urządzenia całkowicie bezobsługowe i ja tego typu urządzeń po prostu nie lubię. Jednak ten smartfon mnie zaciekawił, a że nie można się też całkowicie od tego odcinać, bo nie da się ukryć, że jest to lider, jeżeli chodzi właśnie o rynek smartfonów, to produkt może być ciekawy. Dlatego postaram się zarówno ten hands-on, jak i później recenzję tego smartfona zrobić całkowicie obiektywnie. Zamówiłem nawet sobie również dodatkową kartę, ponieważ no, nie jestem w stanie wyobrazić sobie póki co mnie funkcjonującego całkowicie tylko i wyłącznie na Androidzie. Nie zaufam na razie jeszcze temu systemowi, dlatego będzie tutaj druga karta SIM i będę sobie sprawdzał, jak on działa w takim typowo praktycznym zastosowaniu, ale jako mój drugi telefon. W tej chwili widzicie samo opakowanie, on tu w zasadzie nic ciekawego nie ma, poza kilkoma dodatkowymi informacjami technicznymi.
A w tych informacjach technicznych jest m.in. informacja o tym, że mamy tutaj octa-core procesor, tak, czyli ośmiordzeniowy procesor. No ale nie spodziewałbym się po smartfonie kosztującym niecałe $200, nie wiadomo jakiej płynności działania, w jakiej wydajności, to raczej bardziej chwyt marketingowy, ale zobaczymy, jak będzie wypadał w praktyce. System Android 4.4 to jest, moi drodzy, moim zdaniem zaleta. Nie mamy tutaj problemu z działaniem funkcji Trim i między innymi dlatego się właśnie na M9 Mlaisa zdecydowałem jako produkt do testów, bo te wcześniejsze tam miały jakieś problemy z tym, tam trzeba było dodatkowe opcje, poza tym, że system rootować, to coś wgrywać. Wśród Was na pewno znajdą się osoby, które o wiele bardziej siedzą w temacie i wiedzą dokładnie, o co z tym chodziło. Wyświetlacz IPS dotykowy High HD, no ale rozdzielczości chyba tutaj dokładnie nie ma pokazane, także to nawet 720p chyba nie będzie. Ten telefon działa w 3G, nie mamy tutaj LTE, także to jest max. Frontowa kamerka 8 megapikseli. On ma dwie kamery, on ma z tyłu kamerkę oraz z przodu do wideorozmów, ale czy... nie, tylna 8 megapikseli back, a piątka 5 megapikseli front, 5 megapikseli back, czyli tył 8 megapikseli, całkowicie podstawowa. 8 giga pamięci dla użytkownika, minus to, co zajmuje sam system i oprogramowanie, ale można to kartę pamięci oczywiście rozszerzyć. 1 giga RAMu. No jak na Androida to jest trochę mało, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Wi-Fi już w standardzie N, Bluetooth 4.0, USB, OTG wspierany, mamy również radio, wymiary. On jest bardzo cienki, zobaczcie, tylko 7,5 mm. Mamy konstrukcję Dual SIM, bardzo charakterystyczne właśnie dla tak zwanych China Phone, 2 razy mikro SIM i bateria o pojemności 2000 mAh. To jest wyświetlacz bodajże chyba o przekątnej 5 cali, 5 albo 4,7 cala. Dokładnej specyfikacji nie pamiętam, powiem Wam szczerze. Nie to w tej chwili jest najistotniejsze. I tutaj informacje, z jakimi standardami jest ten smartfon zgodny. Pudełko całkiem fajne, wyjmuje się tylko ta góra. Tu jest sam smartfon, do niego sam sobie przejdziemy, bo to jest gwiazda całego w końcu hands-ona. Natomiast tu jest bateria, a co spróbujemy sobie uruchomić. Ja już to wcześniej zajrzałem do środka, przyznam się bez bicia, to nie jest rozpakowanie, to jest hands-on. Tutaj mam informację, taki typowy user manual w języku angielskim. Zobaczymy, może się przyda. Co tu jeszcze mamy? O, zobaczcie, całkiem fajny dodatek. Takie plecki dodatkowe, zabezpieczające, spełniające rolę etui. Dodatkowo mamy tutaj przewód USB, micro USB, służący nam oczywiście do ładowania, ale także do komunikacji z komputerem. Standardowy przewodzik, widzę, że dosyć długi. I modułowa ładowarka. Ale ładowarka 1-amperowa tylko. Także tutaj ciekawe, czy można go ładować, czy będzie ładowany też większym prądem, 2 ampery. To sobie można na razie odstawić na bok.
Baterię wyjmę, zrobimy sobie, spróbujemy go odpalić. Nie wiem, czy bateria jest naładowana, czy nie. Mam te informacje również o pojemności baterii powtórzone. 2800 mAh to jest dosyć wysoka pojemność. Ja w Lumii 925 mam tylko 2000 mAh i przy okazji recenzji podkreślałem i to nie raz, że to jest tragedia jakaś. Tak wygląda ekran. On ma tutaj folię zabezpieczającą. Tutaj widać to chociażby przy kamerce. Można ją zdjąć, ale nie polecam, bo podejrzewam, że może być problem z dostaniem folii do tego smartfona, a szkoda, żeby ekran się porysował. On tutaj raczej nie ma żadnych dodatkowych elementów ochronnych. Tu chyba nawet Gorilla Glass nie ma. Chociaż nie, chyba jest podstawowa Gorilla Glass, tego co pamiętam ze strony producenta. Link do tego produktu znajdziecie w opisie i tam te informacje są zawarte. To przede wszystkim, o czym wspominałem, to to, że on jest bardzo cienki. No i faktycznie obudowa wykonana jest z tworzywa. W wersji białej takie jakieś złotawe czy srebrnawe ramki są aluminiowe, natomiast nie wygląda mi to na aluminium, raczej jest to tworzywo. Do góry mamy mini jacka 3,5 mm oraz mikro USB, głośnik z tyłu, dioda doświetlająca, ta 8-megapikselowa kamerka. Tutaj na prawej krawędzi nie ma żadnych przycisków. Na dole widzimy mikrofon oraz do otwarcia klapki baterii, a z kolei na lewej krawędzi mamy przycisk blokady ekranu oraz głośniej, ciszej, czyli potencjometr. Weźmiemy sobie, otworzymy tą klapkę. Tworzywo, jak widzicie, jest dosyć cienkie, z tyłu jest tylko logo producenta. To można sobie zabrać na bok. Mamy slot oczywiście na kartę pamięci oraz na karty SIM. Karty SIM na razie nie kładę, mówię, czekam, aż mi przyjdzie. Tutaj macie model Mlais M9, dwa numery IM oczywiście. No i co, bierzemy baterię, zobaczymy, czy on jest w jakikolwiek sposób naładowany. Jest cienki, po włożeniu baterii od razu, że tak powiem, zyskuje na swojej masie, na swojej wadze. Tu przy okazji możemy również zastosować te plecki. One dodatkowo oczywiście nam pogrubią ten telefon, ale będą stanowiły warstwę ochronną. A że tu mamy od producenta, no to pasuje to jak ulał. Z tego co pamiętam, on również obsługuje język polski. Na dole standardowe trzy przyciski dotykowe, chyba nie podświetlane. Jeżeli chodzi o jakość ekranu, o, teraz słyszycie dźwięk włączania. Jeżeli chodzi o jakość ekranu, Powiem Wam tak, nie, on chyba będzie miał poniżej 200 ppi. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o zobaczcie, przyjrzyjcie się, pojedyncze piksele są widoczne, ale dopiero jeżeli go sobie bliżej przytrzymamy. Mamy tu informację, że oczywiście no nie ma dostępu do sieci, karta nie jest zainstalowana. I co? Zobaczymy, jak to na razie chodzi. Są włączone wibracje. To jest nowy telefon, no to dziwne, żeby mulił, chociaż w sumie to jest Android, to jest wszystko możliwe. I tutaj też zaraz sobie sprawdzimy język, language. OK, spell check. United States, to nas nie interesuje. Zobaczmy sobie języki, jakie są. Jest, jak widzicie, również język polski. Także system jest całkowicie po polsku, nie musi to Was więc odstraszać. Moi drodzy, powiem tak, na razie moje wrażenie jest nijakie. Z przodu co my tu mamy? Tu jeszcze widzę są chyba czujniki albo coś się pod folię. Nie, to się pod folię coś dostało. Nie widzę z przodu czujniku światła. To jest czujnik zbliżeniowy. Prawdopodobnie. A to chyba są tylko niedokładne, dokładnie w folii. Jeżeli chodzi o odbiór wyświetlacza, to powiem, że nawet całkiem przyzwoicie to wygląda. Zobaczymy, tutaj już więcej pulpitów nie ma, na razie jest tylko jeden. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Mam nadzieję, że na początku przyszłego tygodnia karta zaraz mi przyjdzie. No i będę mógł rozpocząć go takie testowanie również z kartą, normalnie dzwonić. W tej chwili się na pewno będę bawił, zaraz go skonfiguruję, ustawię internet i zobaczymy, jak telefon będzie się sprawował przy takim użytkowaniu. Ode mnie to jest w tym momencie na tyle. Tak wygląda chiński smartfon z Androidem, który trafił do mnie do testów. No, obraz widać. Proszę, frontowa kamerka. Sobie zrobimy tył. No, tu widać ewidentnie, że jest trochę lepszy. Dobra, moi drodzy, ode mnie na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.